3, 4. Cześć, siemanko, witajcie, to Kuba. W dzisiejszym odcinku jest dzisiaj sąsieda na wiosce, więc no. Ogółem już nie ma lagów, jak widać, o. Macie piękne, stabilne FPS-ki. Ogółem nie wiem, co się będziemy sobie robić, akurat już przepy są. Czekajcie, weźmiemy sobie case'a. Sobie trochę podjedziemy, czy no. No, jakbyś mógł. Co? Myślę źle. Dobra. No i ten. Jedziemy z case'em po przyczepy. I sobie ten tu, kurna, ktoś tam przyjechał. Sobie tu sobie przeprowadzić, tu sobie case'em przyjadę. Żeby był taki skrót. O, sąsiad przyjechał kładem. Siema. Co tam? No? Co? A no dobra, mogę. Ty sąsiad. Dobra. Ja mam takie pytanie, nie? Byś poczepił mi tam kable. A i właśnie. Ogółem przywitaj się, bo gdzie nagrywam? Gdzie no? No właśnie. Tak widzowie, ogółem nie, dzisiaj na odcinku nie ma 60, za to jest case. Ale za to jak nie ma 60, ale jest case, a chodź, czekaj. To widzę. Wiem. I widzowie tak, muszę sprzedać wam 912. Kto chce ją kupić, niech pisze w kom, jaką cenę. Chcę ją dać, chcę. Ogółem tutaj to pasy nie mam gratisie. Taka 912 do was poleci na sprzedaż. Piszcie, kto ją chce kupić. Kurwa, coś, o kurde. Oj, coś trochę wam dużo pokazałem. No. Więc co? To czekaj, ja to już jadę tam u ciebie. Kosić ten. Co? No. Co już orać? Tu łąkę? No to wiem, że to się to do ciebie pracować. Znaczy, widzowie, muszę kable jeszcze podpiąć. Kurwa, jeszcze przyczepę przestawił. Ja pierdolę. Widzowie, co się dzieje na tym odcinku? Przyczepy mi przestawiają same się. Dobra, idziemy se case'em. O.
Pakunek wrzucamy, lecimy. No i ten, sąsiadowi to skosimy tam, czy no ja to sobie skoszę, bo tam no, dla mnie to będzie. Jedzie tym szałajem tam. Który to mam kosić, to? Czy obydwa? Dobra. Weź przetrząsarkę i to weź, zaraz przetrząsaj. <laughs> Ja to weź to zaraz oraj, bo ja tego sobie nie chcę, nie? Tej trawy, ci mogę to skosić, ale nie będę ci tego ten, może to zaorać wtedy. Się tak jak nawóz taki, wiesz, rozumiesz? Tą trawę. Ja nie mam żadnych krów jeszcze, muszę najpierw sobie kupić jakieś. Ale ja muszę zrobić odcinek, jak chcę po krowy. No, ale co z tego, że jak będę miał, to się skiśnie. Weź to będę chciał dopiero mieć krowy na następny sezon. Czyli to skosza, to będę chciał jako nawóz, nie? Rozumiesz? Więc no. I tak. Ogólnie ja nie będę jakoś tak ładnie to kosił, bo jestem taki tak będzie na przeoranie, więc no. Co się dzieje? Czekajcie, widzowie, ja sobie muszę, hasełek muszę przeczyścić. O kurna, czekaj, cyry, o. Dobra, jest git. A właśnie, w sumie, widzowie, to jeszcze dam ten, mgłę sobie ustawię. O właśnie. O właśnie. Tak, coś mi chodziło. Sąsiad, daj czas na 10, czy ten, czy godzinę 10. Sąsiad, daj godzinę 10. Dziękować.
Sąsiedzie, pomóc ci później tam to w orce? Tutaj. No dobra. No. Tam twoją czwórkę to trochę rzadziej tym twoim pługiem, nie? Tym rzęchem. <laughs> No ta. A wiesz, a mój to jest uniatur, nie? Jest jakby większy kaliber. <laughs> O. No. Przerwę, jak przetnie tutaj, aha, tym. Ale ja sobie byłem cefnąć to do tego, no. Tak się trzeba będzie ścinać. No, jak ładnie tu ogółem idzie na tej trawie. Sąsiada. No, chyba muszę te... Co? Ja tu trawę kosz u ciebie. <laughs> Ja sam przyjął, zgodziliśmy tą trawę, a teraz co robisz? Nie no, jeszcze tu nie, jeszcze tutaj koszę. Jeszcze to ostatnie tutaj zostało. Kurwa, trochę tu wyjdzie teraz z tym koszeniem. Co? <laughs> Ale to twoje szałasem? A no dobra, to mogę w sumie.
No ta właśnie, no. Jeszcze zbierasz ten pług, nie? Ten twój. No ta, no. No mam ci tylko stronę to. Dobra, to ja wtedy potem pług, nie? Dobra, widzowie, no, ja sobie tu lecę po pług do sąsiada, jak widzicie. Znaczy no, kosiarkę sobie tam odstawię, pług sobie wezmę, pojadę ten, to zaoram. Kurde, co tu się dzieje? Co jest, co jajechałem? Ej, co jest, kurde? Nie wiem, o co chodzi. Już to muszę sobie belki pozbierać se. Kurde, no. Się składa jeszcze, to nie w tym momencie, w którym chcę. Tańczyk. Dobra, cyk, cyk, cyk. Cymy się tiu. Weźmiemy pług. No widzicie, jaki trochę obdarty jest ten pług już. Kurde, on już sąsiad już tam ora, jeszcze swoje nie ma porobionych. No, a jeszcze mam sobie trochę słabe do zwiezienia. To się zwiezie. No, ta tekstura sieczki jest fajna, spoko jest. Ta 20 dwójkowa. Na stop, w sumie wtedy lepiej. Jest. Sam ja tu po polach jeżdżę, ale no. No szybko tutaj, bo wiecie, to sobie trzeba pomóc. Nie chciałem już trochę jechać. Już muszę do polu, muszę się dokończyć. Co jest? Czy ja mam na niskiej, czy co? Bo nie wiem, trochę mi tak jakoś dziwnie się gra. Nie no, chyba nie. Nie wiem, po odcinku sobie sprawdzę.
<clears throat> Widzowie, jak coś, to co zaram, to pole tutaj sąsiadowi, jakby to połowę to, oto. Wtedy, nie wiem, wtedy pójdę chyba ten, coś sobie po innego pograć, jak coś, nie? I kończymy odcineczek. O. Tylko nie, to ja wiem tylko, że no tutaj to będziecie orał, nie? To będę. No. To jakaś ładnie pozycja. Nie no, chyba ja na niskiej gram, nawet nie wiem czemu XD. Chyba coś tu się w ustawieniach pomieszało. Nie, bo ustawiałem sobie grafikę wysoką, a mam jakoś niską, nie wiem. Coś mi się w ustawieniach pomieszało. No, odcinek jest dalej. Ile to pali? Twoje. <laughs> Kurde. Widzowie, ogółem jeszcze szykuję do was odcinek z BMG na. Gdzie będę się szykował. Bo wiecie, chyba, no, chcę powiedzieć o Polonezem czy coś się sobie podłączę. I sobie koleżanków poupalamy. Albo live'a z BMG mogę zrobić nawet. <laughs> Chyba myślę, widzowie, że tak zrobimy tutaj. No.
Ja tak jako to zaoram, to mi się zdaje, że chyba będę w Warszawie. Tam to może z tyłu do ciebie.
No, tak.
Tak patrzę, to kurde, tyle ziemniaków, to człowiek świat na
Tak. Widzowie, ja myślę tak, zrobimy sobie 16 minut odcinka. No, bo mi się w sumie chce dalej orać i w sumie chcę się nagrywać, chcę zobaczyć to ustawienia graficzne. Tutaj trzeba grać wtedy w CS-a, nie?
Tak.
I sąsiad, bo ja ten odcinek wstawiam w kiedy? Bo nagrywam go w piątek, a wstawiam go w poniedziałek?
Co?
Jak będzie ten odcinek, no?
Nie wiem kiedy też, bo i tak ja nie, może tak
Dobra.
Nie nagrywamy.
No.
Tak chyba przyjedzie na ja
Tak. <laughs> Mówiłem, że ma jakiś sąsiad przyjechać, mój brat ogółem ma przyjechać na serię. <laughs> Więc no, myślę, jeszcze będzie fajniej.
No.
Zależy do końca i se stanę. I no i se, no, przestanę nagrywać na razie, bo nie chce mi się. Czy no nie chce mi się, tylko no chcę skończyć odcinek, bo ten, no.
Super.
<laughs> Bo widzę, szukuję coś fajnego. Może jutro wleci live w sobotę. Zakładam, będzie wolno, więc no. Jak znalazł live'ik z jakiejś serii. A dzisiaj jeszcze może jakiś wleci z CS-a. Jupiter. <laughs> Dobra. Sąsiad, ustaw się tutaj ładnie. Chodź tu, kurna, nic wskazujesz, chodź. Słuchajcie tego, tej mocy. Słuchajcie tego. Czekaj. Kurna. Czekaj, stój! O, dobra. Patrz, jak idzie. <laughs> Daj mu! Ty kurz. Się bić? <laughs> Chodź tu, chodź, ustaw się. Chodź, ustaw się. Barman. Sprzedaj będziesz mi gazował tym Masajem. <laughs> Kurna. Weź zgaś tą kosiarkę twoją. Rozumiem, że kosiarkę, że nie aż tak. Ustań tu jakoś ładnie. Dobra, no widzowie. W dzisiejszym odcinku to będzie jak na tyle, więc do kolejnego, trzymajcie się i nała!